Cześć wszystkim i witam po raz kolejny na moim kanale. Dzisiejszy film to kontynuacja serii z czasownikami wieloznaczeniowymi. Dzisiaj będziemy mówić o czasowniku wychodzić. Pierwszym znaczeniem tego czasownika, chyba najbardziej znanym, możemy powiedzieć, że podstawowym, jest kiedy opuszczamy jakieś miejsce, jakieś pomieszczenie, czyli wychodzimy z jakiegoś miejsca. Na przykład za chwilę muszę wyjść z domu, mam spotkanie za godzinę. On zawsze wychodzi z pracy o siedemnastej. Albo firma wychodzi z rynku azjatyckiego. Kolejna sytuacja, kiedy używamy tego czasownika, to kiedy mówimy o naturze, o przyrodzie, na przykład o słońcu albo o księżycu. Słońce wychodzi zza chmur. Albo po burzy zawsze wychodzi słońce. Czy za chwilę księżyc wyjdzie zza tych drzew. Następna sytuacja, kiedy możemy użyć tego czasownika, to wtedy, kiedy chcemy powiedzieć, czy jesteśmy na przykład w czymś dobrzy, w jakiejś, wykonując jakąś daną akcję. Albo jak zrobiliśmy, czy zrobiliśmy dobrze, czy zrobiliśmy źle coś, czy jak zrobimy coś, czy zrobimy dobrze, czy zrobimy źle. Na przykład zdjęcie wyszło naprawdę dobrze. Tak? To znaczy, że zrobiliśmy, może my, albo ktoś zrobił naprawdę dobre zdjęcie. Albo nie wiem, czy ten eksperyment mi wyjdzie. Czyli nie wiem, czy dobrze zrobię ten eksperyment, czy, czy wszystko pójdzie dobrze. Albo gotowanie nie wychodzi mi najlepiej, czyli nie jestem dobry w gotowaniu. Kolejne znaczenie to kiedy mówimy o publikacji jakiejś książki, artykułu, czy na przykład o premierze filmu, w tym filmu na YouTube na przykład. E, I mamy dwa zdania. Nowa książka tego autora wychodzi w przyszłym miesiącu. Albo każdy odcinek podcastu wychodzi w piątki o ósmej rano. Następna sytuacja, kiedy używamy tego czasownika, to kiedy mówimy o, o kosztach, o pieniądzach. E, czy zapłacimy na przykład dużo, e, czy to wyjdzie dużo, czy to wyjdzie mało, czy możemy też powiedzieć dokładną cenę, e, dokładny rachunek, dokładną kwotę. Na przykład to wychodzi drożej niż myślałem, albo remont mieszkania wyszedł nas bardzo drogo. Lub jeśli podzielimy rachunek na cztery osoby, wychodzi po siedemdziesiąt pięć złotych na osobę. Numer sześć. Tutaj używamy tego czasownika, kiedy chcemy powiedzieć, mm, jaki mamy widok z okna, albo co zobaczymy, a kiedy otworzymy drzwi, co jest za drzwiami. Na przykład to okno wychodzi na ogród, albo te drzwi wychodzą na balkon. Numer siedem. Tutaj używamy tego czasownika, kiedy chcemy powiedzieć, że bierzemy ślub, czyli wychodzić za mąż. Ale uwaga, jak sama część tego czasownika mówi, za mąż, od słowa mąż, jest to e, używane dla kobiet, ponieważ dla mężczyzn jest to inny czasownik i jest to czasownik żenić się. I zobaczmy na dwa przykłady. W maju moja przyjaciółka wychodzi za mąż. Dwa lata temu ponownie wyszła za mąż. Kolejna sytuacja to kiedy kończymy, kiedy właśnie wychodzimy z jakiejś trudnej dla nas sytuacji, na przykład z choroby czy długów. Firma powoli wychodzi z kryzysu, albo on w końcu wyszedł z długów, czyli właśnie jakiś kryzys, choroba czy, czy długi, jakaś niekorzystna, jakaś zła dla nas sytuacja. I jeszcze jedna sytuacja, kiedy używamy tego czasownika. Tutaj używamy go z przyimkiem z i z zaimkiem zwrotnym. I to wyrażenie nie ma naturalnego odpowiednika, możemy powiedzieć, w języku angielskim. Dałem wam tutaj jedno tłumaczenie, które jest najbardziej naturalne, możemy powiedzieć, i dałem wam też dosłowne znaczenie tego wyrażenia w języku angielskim. Tłumaczenie z języka polskiego. I jeden przykład. Nauczycielka wyszła z siebie, kiedy uczniowie cały czas rozmawiali na lekcji. Tak, czyli wychodzić z siebie to znaczy, kiedy jesteśmy tak bardzo źli, kiedy jesteśmy wściekli i wychodzimy z siebie.
Na przykład ja teraz mieszkam bardzo blisko szkoły, a poza tym mam blisko sąsiadów, którzy mają małego psa, który bardzo często szczeka. Nieważne, co się dzieje, czy ktoś idzie, czy to idzie jakaś osoba, czy to idzie jakiś e, pies, czy jedzie samochód, zawsze szczeka. I kiedy słyszę te hałasy od sąsiadów i z tej szkoły i na przykład pracuję albo chcę zrobić e, film na YouTube, to wychodzę z siebie, jestem wściekły. I to już wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy film. Mam nadzieję, że ten film był dla Was bardzo pomocny. Bardzo proszę na koniec o zostawianie łapek w górę, swoich zdań oczywiście też w komentarzach. Zachęcam do wspólnej praktyki i proszę o zostawianie subskrypcji. Zapraszam już na kolejny film w następną niedzielę. Ten film to będzie kontynuacja serii, nowej serii, czyli historię do nauki języka polskiego. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia. Cześć!